Ja czuję, że jestem naprawdę w jakimś takim wielkim miejscu, bo to się czuje od momentu, kiedy przekracza się tutaj próg. Myślę, że jestem do tego przyzwyczajony, bo ostatnie sezony, ostatnie lata, no to tak to wyglądało. Trochę tęsknię za rodziną, bo jednak te rozłąki są krótsze lub dłuższe i to jest największy minus całej tej sytuacji. Natomiast, tak jak mówię, no już to życie mamy tak zorganizowane, że jakoś potrafimy z tym żyć. Jest się w dwóch miejscach naraz. Nawet będąc tutaj poza klubem, będąc gdzieś tam na zgrupowaniach reprezentacji, cały czas jakby starałem się kontrolować, co się tutaj dzieje, oglądać treningi, pomagać Radkowi w konstruowaniu kolejnych treningów w kolejnych dniach, monitorować tą fizyczną pracę na siłowni. Także no, nie jest to na pewno proste, jeżeli nie jest się fizycznie na miejscu. Natomiast myślę, że wypracowaliśmy taki schemat pracy, który pozwolił nam osiągnąć takim, że tak powiem, optymalny tor, którym poszliśmy. Myślę, że będziemy taką drużyną bardzo mocno walczącą, z którą każdemu będzie grało się gdzieś tam nieprzyjemnie, przez to, jaki właśnie będziemy mieli styl, zwłaszcza jeśli chodzi o blok obrony. Myślę, jeśli chodzi o atak, chcę, żebyśmy byli drużyną bardziej efektywną, bo to jest też coś, co w tamtym sezonie było zbyt bardzo zero-jedynkowe. Tak? Ja bym chciał, żeby nasza ofensywa była dużo bardziej elastyczna, plastyczna, a przez to ta efektywność tego ataku była na lepszym poziomie, bo oprócz tego, że potrafimy mocno atakować, wysoko atakować, siłowo atakować, chciałbym, żebyśmy się też nauczyli kilku takich alternatywnych rozwiązań i żeby to był taki zbiór narzędzi, żeby każdy zawodnik miał swój zbiór narzędzi w tym swoim repertuarze w ataku i dostosowywał te narzędzia do sytuacji. Tak? Na pewno zadaję sobie cały czas pytanie, czy to jest dobry moment, czy to jest właściwy moment. Wydaje mi się, że mógłbym mieć dużo więcej doświadczenia, przychodząc do tak wielkiego klubu. I ja się z tym zgodzę. Ja nigdy tego nie negowałem, tak? Że no, wolałbym mimo wszystko być 2, 3, 5 lat starszy i nie mówię nawet o swoim wieku, tylko raczej o tym wieku przepracowanych sezonów w lidze i jak najbardziej na pewno by to pomogło. Natomiast Dostałem ogromną szansę i zdaję sobie oczywiście z tego sprawę, a w życiu czasem jest tak, że niektóre szanse trzeba brać i walczyć z żywiołem, tak? Ja do tego tak podchodzę. Natomiast podejmując tą decyzję też rozmawiałem z wieloma doświadczonymi trenerami i niektórzy z nich to są naprawdę wielkie nazwiska. Myślę, że na pewno ludzie w Polsce wszystkich z nich znają, bo pracowałem też z tymi trenerami i praktycznie oni wszyscy powiedzieli mi przy tych jakichś konsultacjach, że absolutnie nie mam się czego bać, ani czego obawiać, tylko trzeba iść i walczyć. To są smaczki dla kibiców na pewno i myślę, że kibice, dziennikarze na pewno będą tym żyli. Ja skupiam się na tym meczu bardziej w kontekście wyniku, w kontekście gry. Chciałbym, żebyśmy wygrali ten mecz. Na pewno będzie ciężko. Zawsze pierwsze mecze są troszeczkę nerwowe. Nigdy nie gra się tych pierwszych meczów na 100% swojego potencjału. Tak pokazuje historia. Zresztą jak przeanalizujemy sobie troszeczkę naszą ligę, to zazwyczaj najwięcej niespodzianek działo się w pierwszej rundzie. I to było zazwyczaj pierwsze 6-7 kolejek pierwszej rundy. Tym bardziej wiemy, że musimy być naprawdę skoncentrowani na tym spotkaniu, na celu, jaki nam przyświeca. Nie kręć, Maciej. Zapraszam wszystkich do oglądania spotkań Plus Ligi w nadchodzącym sezonie 2019-2020. Każdy sezon Plus Ligi jest inny i każdy sezon Plus Ligi jest wyjątkowy. Mam nadzieję, że i ten będzie wyjątkowo ciekawy, zaskakujący. Oglądajcie Plus Ligę.